Kilka prawd odnośnie marketingu. Tworzenie kategorii jest nierealne. Działa tylko dla kilku wybranych. Niestety większość firm musi lepiej pozycjonować się na istniejących rynkach, a nie tworzyć nowe. Liderzy kategorii mają niewiarygodne zalety. Potrzebujesz silnej reputacji marki i silnego produktu, żeby im w ogóle dorównać. A dużemu w marketingu niestety dużo ujdzie na sucho. Tobie nie. Punkt trzeci. Marketing korporacyjny jest w dużej mierze niestety nieskuteczny i nie będzie istnieć za kolejne 15-20 lat. Czwórka. Follow-up nie jest obowiązkiem marketingu. Piątka. Zautomatyzowane e-maile marketingowe powinny być ograniczone w B2B, natomiast bardzo dobrze działają w onboardingu. Szóstka to jest obsesja na punkcie liczby leadów. Niestety to jest charakterystyka niemądrych menedżerów, bo ocenianie marketerów na podstawie liczby leadów prowadzi do złych decyzji. Powinieneś być świadomy tych liczb, ale one nie są najważniejsze. Siódemka, czyli pipeline i przychody, to jest dopiero prawdziwy miernik. Pamiętaj, liczy się bardziej jakość niż ilość. Ósemka, konsumpcja treści i zaangażowanie mają znacznie większy potencjał do generowania klientów. Zadaniem marketingu jest przyciąganie, edukowanie i wywieranie wpływu, a zadaniem sprzedaży jest dopiero konwersja. Punkt dziewiąty. Większość testów AB jest błędnie przeprowadzana. Kolejny punkt. Persony są bezużyteczne, nie pomagają lepiej sprzedawać. Punkt kolejny. Płatne reklamy, szczególnie w B2B, wymagają tysięcy wyświetleń i także miesięcy działania, zanim w ogóle zaczną działać na 100%. Być może nigdy nie będziesz na przykład w stanie przypisać ich rzeczywistego zwrotu